Sassy.
Dobra, widzowie, witajcie. Dzisiaj gramy Strefę Zagrożenia z Liftungiem. I tak naprawdę nie mam pojęcia, co się odwala, gdyż to jest moja chyba pierwsza czy druga strefa zagrożenia w życiu.
Tornado. No czemu ten Dart Goblin nie ginie? No halo.
Więc tak, więc odciszamy się już u Liftunga, gada zamieszczę Tiger.
Nie! Zmisowałem loga! Nie, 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 nie! O fuck. Zaraz zginę. That's very bad.
A. A Boromir dostał bana, hi, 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 ha.
Hi, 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 ha.
Pi, pi, pizda.
Skąd dostałem?
O, rozgrzewkę mamy, to znaczy, że musimy się zabijać nawzajem. Ach,
Rozgrzewce, na rozgrzewce zabić.
Gdzie ty jesteś? Gdzie,
chciałem zabić Percivala. Co?
Gdzie jesteś, się pytam.
Nad sobą!
W twojej mamie.
A. Dobra, teraz wytłumacz mi, o co tu chodzi.
W twojej dupie? Gdzie lecimy? Szybko! Musisz zaznaczyć.
Eee, e, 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 basen pływa w B. Ja nie mogę? Co?
Kliknij lewym. Musisz najechać i kliknąć.
Do kliknij.
A, już to zaznaczył. To musisz tam, gdzie jest zielone.
Na ruiny, chodźcie na ruiny, tam jest dużo rzeczy.
Nigdy. A. Na basen.
Michał, chodź na ruiny.
Najedź obok mnie i kliknij zielone. A.
A. Ty tam jesteś.
Are you Niger?
E, jestem ten, jestem ta, ta rączka.
Okej.
Czemu ty zaznaczyłeś tam?
Zielona, ale...
Halo, Percival?
Ale gdzie? Bo ja zbytnio nie ogarniam, co się odwaliło.
No, po drugiej stronie mapy.
No, tak jak y, możesz szukać tym zielonym sobie jeździsz, jak wtedy tam klikasz lewym, żeby się potwierdzić, że tam chcesz polecieć.
Ale ja do basenu chciałem lecieć.
A tam było zablokowane, bo tam ktoś inny leciał, do tego nie mogłeś.
Ale tam był drugi basen, na który mogłem chyba.
Musiałeś po prostu... To czemu nie poleciałeś?
Nie wiem. Dobra. O, mam siekierę. Dobra, shut up, to drugi raz w życiu, czy pierwszy, nie pamiętam już. O, mam takie coś, coś.
Zabij. Zabij.
O, mam pięć siedem. O, w dupę strzelają do mnie.
No, daj, pokaż.
A kto by się spodziewał? Z pięć osób jest dookoła.
Przed chwilą grałeś mapę na aima, teraz chyba ten. Musisz ich zabić. Grałeś mapę na aima przecież. Musisz im pokazać, kto rządzi.
Ciebie jest pięć osób.
No, no tam, tam Percivala chyba wszyscy otaczali.
No, z każdej strony gangbang.
Mak dziesięć.
Ale te challenge są słabe pod jednym względem, że wszystko jest na tej
O, dupa!
Dobra, essa. <gasps> Nie! O kurde. Się zeskręcałem.
No, widziałeś, co się stało?
Czemu hi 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 ha? No spadłeś, widzę.
Nie, chłop tu wlazł mi na plec z shotgunem. O, X M K. Ja mu walnąłem spraya z maka w mordę.
Liftung, where are you?
Yy, where daleko.
Nie tylko smak.
Pod tabem masz mapę, a pod B masz sklep.
Sex shop.
Tak, tam masz, pod B masz sex shop, a pod tabem masz mapę.
O, mam P dziewięćdziesiąt. Uuu, mam P dziewięćdziesiąt.
O, nice.
Uuu, będziemy raszować.
Yy, amunicję to dodaje ci takie yy, kwadratowe cusie, co się świeci na żółto. Takie małe, jak twój się.
Counter Strike'a.
Tak. Czy to ten sławny kurczak zero osiem?
O, widzę typa jakiegoś na daleko. O, w dupę, ale on wyskoczył.
To chyba ja.
Ale nie, on wyskoczył.
To go zabij.
Nie mogę na daleko, że ja mam P dziewięćdziesiąt.
Prosto.
Kurwa.
Jestem pod tobą, man.
Oh.
Tak?
Jestem tobie. Oj, mamie się nie podoba, że grasz, no.
Nikt nic, mama Percivala w
Nie!
Oj, oj.
Mamo, nie mogę grać. Gram w Danger Zone.
Strefę zagrożenia.
czterdzieści dwa dostał.
A gdzie on był?
Nie mam pojęcia. Ja szukałem ciebie ogólnie. Dobra, ty chyba tu jesteś, to tu.
Ja szukałem sobie... Wow! Wow, P dziewięćdziesiąt, jak dobrze, że mogłem go zabić na odległość i go widziałem. Wow, jak fajnie.
To czemu nie wiedział?
Ej, bo...
Nie umieraj, nie umieraj.
No strzelają do mnie, a ja nie mam niczego. Jak miałem go zabić?
Ehm...
Broń trzeba znaleźć.
Okej. Michał, ile masz jeszcze czasu bana?
A dziesięć minut.
Ale ciebie zabił gościu.
Jest.
Dobra, pokonałem klasę.
Wejdę sobie na y, ten. Y,
Ale nie byliśmy ostatni.
strefę zagrożenia. No byliśmy przedostatni.
Chłop grał, chłop grał elitkami,
Nie.
Ja myjki na maksie.
Mega Knightem i wygrałem. To już challenge.